Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Mateusz Gątnicki po walce z Pawłem Szewczykiem. Mateusz, spodziewałeś się, że już w pierwszej rundzie zakończysz starcie z zawodnikiem klubu sportowego boks?
E, No nie, do, do tej walki tak wyszedłem trochę luźniej, bo wczoraj taki byłem spięty, jak boksowałem. Teraz ja wyszedłem, chciałem poboksować swoje. E, No, bo na knockout nie można czekać ani na, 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 na tą czasówkę, tylko trzeba boksować swoje, to co wchodzi, to się bije. Dzisiaj tak z luzu trochę biłem, no i weszło. Wszedł e, po prawym, lewy, przewrócił się, no zakoń, sędzia zakończył pojedynek.
To był generalny sprawdzian przed rozpoczynającymi się już za tydzień w poniedziałek w Poznaniu osiemdziesiątymi trzecimi Mistrzostwami Polski Seniorów. No widać, w formie jesteś.
No, nie jest to może moja życiowa forma, ale myślę, że nie jest najgorzej. Troszkę wczoraj byłem podmęczony, dzisiaj już jakoś tego le- lepiej było. Jeszcze jest tydzień, także doszlifować formę, szybkość tutaj.
A powiedz nam jeszcze, jak ten tydzień będzie ostatni wyglądał przed Mistrzostwami Polski.
No na pewno szybkość, y, pilnowanie wagi, bo teraz mam blisko limitu, także nie będę musiał już tej wagi tyle zrzucać, nie będę się osłabiał, także tylko sobie przypilnować ją, żeby za dużo nie podskoczyła w górę. E, no i generalnie to będzie szybkość, jakieś elementy techniki, taktyki.
Mateusz, jeszcze wrócę do Mistrzostw Okręgu Lubelskiego. Zostałeś najlepszym seniorem.
Mm, tak, y, wybrali mnie najlepszym seniorem. E, W tamtym roku też dostałem taką statuetkę, także no cieszę się, że mogłem, podtrzymałem jakby tą dobrą formę.
Jeszcze raz gratulujemy, no i trzymamy kciuki za tydzień w Poznaniu.
Nie dziękuję.